Dzisiejsza Ewangelia zawiera bardzo budujące słowa. Pan Jezus mówi: proście, a będzie wam dane. Szukajcie, znajdziecie. Pukajcie, a otworzę wam. Słowa te zachęcają nas do wytrwałej modlitwy, zapewniając, że nasza modlitwa pozostanie, nie pozostanie bez odpowiedzi. Te słowa na pewno dodają nam otuchy. Są jednak słowa dzisiejszej Ewangelii, które mogą nas nieco zaniepokoić. Pan Jezus mówi o nas, ludziach, że źli jesteśmy. Wy, chociaż źli jesteście, potraficie dawać dobre dary. Pan Jezus jest realistą. On nie omamia nas, że jesteśmy dobrzy, że jesteśmy wspaniali. On mówi tak, jak jest. Po grzechu pierworodnym niestety jesteśmy naznaczeni um, skutkami tego grzechu. Nasza natura została e, zepsuta. I niestety no, bardzo często nie jesteśmy dobrzy w naszym zachowaniu, w naszych intencjach, w naszych myślach. Um, to nie jest jedyny przypadek, kiedy Pan Jezus mówi o nas jako um, złych. We wczorajszej Ewangelii mówił o tej, tym pokoleniu, które jest złe i przewrotne. No i w różnych innych okazjach mówi o tym. Także to nie jest tylko zabieg homiletyczny. Pan Jezus mówi o, o tym, jak jest z nami. Jednocześnie Pan Jezus jest bardzo konsekwentny w tym, co mówi. W innym miejscu powie, że beze mnie nic uczynić nie możecie. A do młodego i bogatego młodzieńca, który przyszedł i powiedział do niego: nauczycielu dobry, powiedział: dlaczego nazywasz mnie dobrym? Nikt nie jest dobrym, tylko sam Bóg. W ten sposób daje nam Pan Jezus do zrozumienia, że wszelkie dobro, które czynimy, pochodzi od Pana Boga. Wtedy, kiedy jesteśmy zjednoczeni z Panem Bogiem, dopiero wtedy tak naprawdę możemy czynić dobro. On jest jedynym źródłem dobra. Więc, żeby być dobrym, trzeba przychodzić do Niego. Trzeba być z Nim zjednoczonym jak najściślej.
Dlaczego? Dlatego też weszliśmy do świątyni, bo tutaj jest Pan Jezus. On tutaj jest w Najświętszym Sakramencie. On staje się obecny na ołtarzu. Przychodzi do nas jako chleb, pożywienie, byśmy mogli mieć tę energię miłości, by mieć tę siłę, by czynić dobro. Tylko w jedności z Jezusem jesteśmy w stanie czynić dobro. Tylko On uczy nas, jak kochać w sposób ofiarny, bezinteresowny, nie zabrudzony naszym egoizmem. Drogi bracie, droga siostro, jak głęboko jesteś zjednoczony z Panem Jezusem. Jak bardzo jesteś zakorzeniony w Jego miłości. Niech ten czas Wielkiego Postu będzie dla ciebie czasem nawrócenia się ku Jezusowi, ku jedności z Nim. Szczęść Boże.